Siemaneczko na kanale Meblider Usługi Stolarskie. Właśnie jestem w trakcie skręcania kuchni dla naszego klienta. Tutaj mam szafkę okapową, tutaj jest szafka 60, która jest z samymi półkami. I przy okazji postanowiłem nagrać dla Was film, w jaki sposób wieszamy szafki kuchenne do samego sufitu przy pomocy takich oto zawieszek meblowych firmy Kamar. Jest to model 806. Jak widzicie, jest to zwykła szafka wisząca kuchenna, która ma w sobie trzy półki. Także nie jest to nic nadzwyczajnego, a ten film możecie sobie również odtworzyć przy okazji na przykład robienia szafki RTV pod telewizor lub jakiejkolwiek innej szafki, która będzie wisieć. Pierwsze co, to kilka danych technicznych. Odłóżmy na razie naszą zawieszkę na bok. Jeśli chodzi o wysokość naszego korpusu wiszącego, jest to 1100 mm. A jeśli chodzi o głębokość naszego boku, jest to 350 mm. Jeśli mamy już takie dane techniczne jak wysokość naszych szafek, a także głębokość naszych szafek, to jeśli chcemy użyć zawieszek firmy Kamar, no to musimy przygotować sobie nutę, czyli tak zwany frez pod płytę HDF, czyli pod nasze plecy. Taki frez przyszykowujemy 330 mm od przedniej krawędzi. W moim przypadku, bo ja mam szafki przygotowane na 35 cm głębokości, więc ja przygotowuję pierwsze cięcie naszego frezu jest 330 mm od przodu. Czyli tutaj zostaje nam dokładnie 2 cm. Jeśli Ty byś miał szafki, które chcesz mieć głębokie na załóżmy 400 mm, no to musisz sobie wtedy ten frez odznaczyć na 380 mm. I wtedy robimy piłą pierwsze nasze cięcie. Mówię tutaj pierwsze cięcie, ponieważ tarcza od piły zazwyczaj ma około 2,2 mm. Także jeśli chcecie włożyć tutaj płytę HDF, no to będą potrzebne nam dwa cięcia. No chyba że założycie sobie jakąś grubszą tarcz, więc możecie zrobić sobie to za jednym zamachem.
Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak to wygląda. Jak widzicie, 350 mm mam przygotowane nasze boki i 330 mm robię początek frezu. Jeszcze słowo na temat frezu naszego, to pamiętajcie o tym, żeby frezować około centymetr głębokości na naszej płycie 18, tak żeby nam zostało tu około 8 mm jeszcze, żeby jeśli oprzemy tutaj naszą szafkę o ścianę, to żeby po prostu nam ten frez nie pękł, bo jeśli nafrezujemy go zbyt głęboko, to po prostu ten frez może się nam ułamać. Idąc dalej, co jest jeszcze ważne podczas frezowania tych boków i przygotowywania naszych szafek kuchennych, które będziemy wieszać pod sam sufit, ważna jest tak zwana, ja na to mówię, łezka. I ja tą łezkę wycinam około 12 cm od góry. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. W taki sposób tniemy sobie to wyżynarką. Jest to początek tutaj frezu i wycinamy sobie aż do samego końca, tak żeby nam ten tył cały odpadł. Dobrze, ale dlaczego tak wyciąłem? Pierwsza sprawa jest taka, że jeśli byłby to nasz bok zakończeniowy lub szafka jakaś wolno wisząca, która ma widoczne boki, no to nie robimy tego pod żadnym pozorem. Wówczas taką listwę montażową naszą byśmy musieli przykręcić w taki oto sposób, żeby doszła nam ona tutaj do boku szafki. Jak już zamocujemy nasze zawieszki. Natomiast to jest szafka wisząca, która wisi w jakimś tam komplecie szafek i w jakiejś ciągłości. Dlatego ja swoją listwę montażową będę wieszał w taki sposób i ta listwa montażowa obejmie nam zawieszki nie tylko od tej szafki, ale i od bocznej. Dlatego ja mam tutaj zrobioną taką łezkę, o której wcześniej wspomniałem. Także pamiętajcie, że jeśli jest to szafka wolno wisząca i ma widoczne boki, to pod żadnym pozorem nie róbcie takiego wycięcia. Wystarczy tylko nam frez i to też będzie ok. Jeśli mamy już zwymiarowany nasz bok, to teraz ważny jest też wieniec górny naszej szafki. Bo wieniec dolny to zaraz przejdziemy, ale wieniec górny. Wieniec górny robimy na 330 mm, jak to jest w moim przypadku, czyli na taką samą głębokość, jak robiliśmy naszą nutę pod płytę HDF.
Jeśli chodzi o sam montaż zawieszki, to jest bardzo prosty. Tak wygląda zawieszka nasza prawa, a tak wygląda zawieszka nasza lewa. Także pamiętajcie, że musicie mieć komplet prawy i lewy, bo nie ma tutaj uniwersalnego jakby wymiaru, który da nam prawą i lewą zawieszkę. Także musicie brać wszystko w kompletach. Tak samo jak takie zaślepki, które potem na końcu przyjdą do płyty HDF. Skoro wiemy już, w jaki sposób robimy naszą nutę, jak wymiarujemy nasze wieńce, rozróżniamy już prawą i lewą zawieszkę, no to czas na nasz montaż. Jeśli patrząc od przodu na szafkę wiszącą, to bierzemy sobie zawieszkę, która ma napisane tutaj literkę L, czyli nasz lewy bok. I tym języczkiem, który tutaj wystaje, montujemy go w taki sposób u samej góry. Wówczas bierzemy sobie wkręty. Ja tutaj akurat używam Matrixów 4x30. Możecie sobie wziąć jakieś wkręty krzyżakowe, które też mają głębokość 30 mm. I w taki sposób przykręcamy sobie dwa wkręty do naszego boku. Jeśli już mamy nasze wkręty przymocowane, to robimy tak samo z drugą stroną. Ja już drugą stronę przymocowałem, także czas na naszą płytę HDF. Ok, jak widzieliście, ja tutaj mam ten wieniec przyszykowany pod 330 mm i sobie najpierw przykręciłem te zawieszki, dopiero teraz wkręcam HDF-kę. Natomiast jeśli wy byście sobie przygotowali wieniec na taką samą głębokość jak jest bok, to pamiętajcie o tym, żeby najpierw wsunąć sobie HDF-kę od góry i też pamiętajcie o frezie we wieńcu, który musi być tak samo zrobiony jak w boku, i dopiero wtedy wówczas montujecie kamary. Także ja wkładam swoją HDF-kę i jedziemy dalej.
Jeśli chodzi o naszą płytę HDF, czyli nasze plecy tutaj w tym przypadku, to bierzemy sobie wysokość naszej szafki. Od wysokości szafki odejmujemy około 3 mm, tak żeby spokojnie nasza HDF-ka się schowała. A także łapiemy wymiar od początku frezu do końca kolejnego frezu. I taką też mam HDF-kę już przyszykowaną. Co ważne, musimy sobie wyciąć takie rowki, w które wejdą nam nasze zawieszki. Jest to około 54 mm, jeśli chodzi o wysokość naszej zawieszki i około 25 mm, jeśli chodzi o szerokość naszej zawieszki. Także zabieram się do montażu płyty HDF. Dobrze. Jeśli mamy już naszą HDF-kę wsuniętą, to teraz najważniejsze co? To musimy sobie zmierzyć przekątną takiej szafki, bo to jest bardzo ważne, żeby ona nie była przekoszona. Nawet 3-4 mm, jeśli jest szafka przekoszona, to już nam coraz gorzej będzie potem nawet i do regulacji frontów. Jeśli to jest jeszcze jedna szafka, to pół biedy, bo możemy to jakoś wyciągnąć, ale jeśli mamy 3, 4, 5 albo i więcej frontów obok siebie, te szafki są przekoszone, ciężej nam się to skręca, ciężej nam to wypoziomować i wszystko do pionu ustawić, a potem regulacja frontów to już jest straszna katorga. Także pamiętajcie o tym, żeby zmierzyć sobie przekątną. I jeśli zmierzymy przekątną, to przystrzeliwujemy plecy do naszej szafki. Także mierzymy 132 mm. Łapiemy na samym końcu. Łapiemy sobie znowu tu i 132 mm. Jest idealnie. Bierzemy sobie nasz pistolet.
Jedziemy sobie z górą, z boku i mamy nasze plecy przybite. Obracamy szafkę i widzimy się po drugiej stronie szafki. Przerzuciłem już szafkę do przodu dla Was, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. W taki sposób wygląda tutaj zawieszka. Nie przejmujcie się tą kompletnie szparką, bo wszystko to niwelują nam nasze zaślepki, które zakładamy na jedną i na drugą stronę. I tak to nam wygląda. Jeśli już wiesz, w jaki sposób zrobić taką szafkę, taki korpus do szafki kuchennej, czy do tam, jak wcześniej wspomniałem, RTV-ki, wiesz, jak zrobić nutę pod płytę HDF, wiesz już, jak zamocować nasze dzisiejsze kamary, czyli zawieszki meblowe, ale możecie też użyć innych. Ja Wam przedstawiam to wszystko na kamarach, nie jest to film żaden sponsorowany. Jestem zadowolony z nich, z montażu i tak dalej, z wytrzymałości, z regulacji całej, także dlatego ich używam i zdecydowanie polecam. Także jeśli Wy też używacie albo macie jakieś inne, typu na przykład Bloom z firmy z Blooma, także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o kamarach, a co sądzicie o innych zawieszkach meblowych. Dobrze, jeśli już wszystko wiemy, to czas teraz zawiesić taką szafkę. I teraz weźmiemy sobie taką szafkę z boku. Widzicie, jak ona wygląda tutaj. Wezmę kamerę, żebyście jeszcze tylko coś ważnego zobaczyli ze środka. Ale co to takiego ważnego? Odkładamy sobie na razie naszą zawieszkę. I teraz dwie najbardziej istotne funkcje w tej zawieszce. Tutaj mamy pokrętło, które reguluje nam Dojście do ściany naszego korpusu i poziomowanie w ten sposób do ściany. Natomiast to pokrętło, ta śruba reguluje nam wysokość takiej zawieszki. Jeśli wiecie już, w jaki sposób regulujemy naszą szafkę kuchenną, w moim przypadku, wiecie, jak podnosimy i opuszczamy, wiecie, jak dociągamy do ściany, to teraz najważniejsze pytanie dzisiejszego dnia: w jaki sposób montujemy taką szafkę. Nie będę czekał z publikacją filmu aż do montażu tej kuchni, ponieważ ta kuchnia będzie wyjeżdżała dopiero za 2 tygodnie, ale też już przez około 5 dni nie wstawiałem nic, więc cieszę się, że mogę wstawić kolejny film i jest przede wszystkim o czym. Także wyjaśnię to tutaj, że tak powiem, na sucho. Zrobimy sobie sufit, jakby był w naszej kuchni. Wezmę to sobie z HDF-ki, przyszykuję. Także tak, przede wszystkim musicie sobie kupić taką oto listwę montażową. Jest ona dostępna w każdym praktycznie, mi się wydaje, markecie budowlanym, jakimś tam większym. No i ale przede wszystkim w sklepach z akcesoriami meblowymi. Jeśli powiecie po prostu listwa montażowa do zawieszenia szafek kuchennych, to każdy, kto będzie sprzedawać, to będzie wiedzieć, co ma Wam dać. Koszt takiej listwy 3-metrowej to jest około 20-25 zł. Ale jak teraz zrobić, żeby ta szafka wisiała nam przy samym naszym suficie? Przede wszystkim musicie mieć dobrze wypoziomowany sufit w waszej kuchni. Jeśli tego nie macie <clears throat> i wasz sufit jest dosyć krzywy, no to najważniejsze, żebyście złapali teraz, no już nie będę teraz szukał poziomicy, poziom waszego sufitu. Jeśli ten poziom jest w taki sposób, no to łapiecie sobie od tego miejsca, jakby to nie była nasza ściana oczywiście, łapiecie sobie wymiar 45 mm i prowadzicie sobie kreskę po całej waszej ścianie.
Idąc dalej, jeśli macie już wyznaczone 45 mm, to jest to góra naszej listwy montażowej. W związku z czym, jeśli mamy już na naszej ścianie w kuchni zaznaczone 45 mm kreskę, wówczas taką listwę montażową przykładamy sobie do tej kreski, która jest oczywiście w poziomie, i łapiemy sobie górę kreski z górą naszej listwy montażowej i wtedy musimy sobie rozdzielić jeszcze szafki, jak one będą wisiały. 60, 50, 40 i tak dalej, jakkolwiek macie, jakkolwiek będziecie wieszać, przepraszam. Jeśli macie już całą tą kreskę w poziomie na waszej ścianie w kuchni, to teraz do tej kreski, którą macie już wyznaczoną, do góry kreski przykładamy górę naszej listwy montażowej. I teraz pamiętajcie, żeby sobie jeszcze wcześniej zwymiarować, w których miejscach będą nasze zawieszki. Jeśli załóżmy gdzieś tutaj mamy naszą szafkę 60 na naszej ścianie, no to od około 50 już centymetrów powinniśmy w naszej listwie montażowej robić kołki. Tak, żeby na łączeniu szafek przypadały nam kołki, a nie gdzieś tam po środku, bo to niewiele nam da. Największy nacisk będzie właśnie tu, gdzie są zawieszki. Także tu jest ważne, żeby dać z 4, 5, 6 kołków. Bo jeśli mamy szafkę 90 i nie damy tutaj na krawędziach, a damy po środku 2, 3, 4 kołki, to te kołki praktycznie nam nic nie dadzą. Podtrzymają trochę, nie mówię, że nie, nie neguję tego, ale największy nacisk zawsze jest tutaj, gdzie są zawieszki. A najbardziej, jeśli już dwie szafki łączymy razem. Dobrze, jeśli mamy już wtedy górę listwy, to pamiętajcie wtedy tak, robimy sobie ołówkiem, tu jest ołówek, robimy sobie ołówkiem wtedy znaczki jakieś, kropki, tutaj, żeby odznaczyć w tych miejscach mniejszych.
I nawiercamy wkrętami. To już Wasza decyzja jakie. Czy to będą wkręty ósemki, czy to będą dziesiątki. Radziłbym na pewno jakieś wkręty dziesiątki i na pewno trochę dłuższe. Nie używać kompletnie w ogóle szóstek czy cokolwiek, no bo to swoją wagę będzie miało. Załadujemy to talerzami, to już w ogóle. Płyta też swoje waży, front też swoje waży. Także pamiętać, żeby tylko nie dawać szóstek, ósemki, dziesiątki. Także warto zainwestować w trochę mocniejsze kołki. Tak stoję i myślę, czy jeszcze coś jest ważnego, co mi umknęło i o czym powinienem Wam powiedzieć. Wydaje mi się, że nie, że wszystkie ważne kwestie zostały poruszone. Także jeśli uważasz, że czegoś nie dodałem, to napisz w komentarzu. Jeśli uważasz, że wszystko dobrze zostało tutaj powiedziane, też napisz w komentarzu. Także, tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, dla mnie jest ważna każda opinia, czy to negatywna, czy to pozytywna. Także zapraszam do subskrypcji, a także do wbijania na naszego Face'a, a także jesteśmy na Instagramie. Widziałem, że tam ktoś pisał już do nas wiadomości o jakieś pytania na temat odkurzacza bodajże, jakiego polecamy i tak dalej, i tak dalej. Także będę wieczorem już to na te wszystkie pytania odpisywał. Nie bójcie się zadawać pytań. Ja chętnie na wszystko odpowiem. Ja się cieszę, że mogę z Wami się wypowiedzieć i podzielić moją opinią. Także do zobaczenia na następnym filmie i czekam na Was w sekcji komentarzy i tak jak wcześniej wspomniałem, na fejsie i na Insta. Także trzymajcie się, cześć!